Jak się wącha kwiatki? Ładnie pachnie? Zginął ci kwiatek. Nie ma kwiatka. Adaś? A chodź tu do taty. Chodź do taty, chodź. No chodź. Wstaniesz? Adaś, my idziemy. Papa.
A jaki duży Adaś urośnie? Adaś, jaki duży? Taki duży, taki duży, taki duży, taki duży, taki. Taki duży. Adaś, jaki duży? Pokaż, jaki duży, taki duży! I teraz brawo dla Adasia, brawo!
No chodź tutaj, chodź.
Brawo!